Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować Audi A4 z 2005 roku. Jest ono wyposażone w dwulitrowy silnik 200-konny. Jest to model silnik FSI z turbosprężarką. Do niego mamy zamontowaną instalację firmy BRC SDI. Jest to system z tak zwanym dotryskiem małej ilości benzyny. Chodzi o chłodzenie wtryskiwaczy benzynowych w celu zapewnienia im bezpieczeństwa pracy. Tutaj mamy z takich głównych elementów, które możemy pokazać, no to oczywiście wtryskiwacze zamontowane tutaj niestety pod obudową. One wtryskują tam gaz do kolektora ssącego tuż przy zaworach. Oprócz tego mamy reduktor, jest to Genius Max, filtr fazy lotnej, układ sterownika, czyli komputer i filtr fazy ciekłej z elektrozaworem tutaj. Tak wygląda wszystko pod maską. Jeżeli chodzi o przełącznik, klient zażyczył sobie zamontowanie go, proszę zobaczyć tutaj w popielniczce. Można taką zabudowę wykonać. Wlew paliwa, zaraz Państwu pokażemy, jest zamontowany przy wlewie, czyli taki, powiedzmy, że teraz standard. Niestety jest on dokręcany, czyli trzeba za każdym razem sobie taką wziąć końcóweczkę, tak jak Państwu zawsze mówiłem, i ją dokręcić. I zbiornik gazu tutaj zamontowany w kole zapasowym. Jest on pojemności 53 litrów. Pasuje idealnie, także tutaj cała pokrywa zamyka się bez większych problemów. I tak jak tutaj przed chwilą Państwu mówiłem, jest to z Audi A4 2005 roku z 200-konne, zamontowaną instalacją sekwencyjną SDI firmy BRC z minimalną około tam 5 do 10% dotryskiem benzyny.